Ale tutaj złapałem muszek. Jak na taką niewielką roślinę, prawdziwa plaga. Już za chwilę poznasz 9 sprawdzonych przeze mnie sposobów na ziemiórki, czyli małe czarne muszki latające wokół roślin. Podpowiem Ci też, jak zwalczać ich larwy żerujące w ziemi na korzeniach roślinek. I gwarantuję Ci, że będą to sposoby lepsze niż próby łapania much odkurzaczem. Albo pomysły z układaniem ziemniaków, aby wywabić larwy z ziemi. Bajki odłóżmy na bok i skupmy się na sposobach sprawdzonych. Mimo to gwarantuję Ci, że przynajmniej dwa sposoby będą Ci nieznane, jeden może być bardzo zaskakujący, a po obejrzeniu całości będziesz wiedział, jak zwalczyć ziemiórki w zaledwie jeden dzień. A zatem zaczynajmy od szybkiego omówienia cyklu życiowego ziemiórki, bo to wyjaśnia, dlaczego niektóre sposoby działają, a inne nie. Muszki latające nad kwiatami to dorosła postać owada. Mucha może tak sobie latać przez 7 dni. W tym czasie składa w ziemi jaja, z których w przeciągu 4 dni wykluwają się larwy. Larwy żerują w ziemi przez około 2 tygodnie, potem przepoczwarzają się w dorosłe owady i z ziemi wylatują kolejne muszki. Ważny wniosek, jaki z tego płynie, to to, że musimy jednocześnie zwalczać dorosłe muchy, jak i ich larwy żerujące w ziemi. Na tej wiedzy bazuje pierwszy sposób, aby przerwać cykl życiowy ziemiórki, ułóż na ziemi agrowłókninę. W tym celu wytnij z agrowłókniny krążek o takiej samej średnicy jak średnica doniczki, natnij go do połowy, aby można było przełożyć przez pień rośliny, a następnie rozłóż na ziemi. Agrowłóknina musi szczelnie pokrywać całą powierzchnię ziemi, tak by muchy nie mogły się przez nią przedostać. Możesz to przykryć dekoracyjną warstwą kamyków. W ten sposób muchy nie dostaną się do ziemi i nie złożą jaj. Ta przeszkoda uniemożliwi też wylot nowych much wylęgających się z larw. Latające muszki wyginą w ciągu 7 dni, a larwy w przeciągu 2 do 3 tygodni. Ale bądźmy szczerzy, agrowłókninę nie zawsze da się położyć, szczególnie jeśli muszki latają nad świeżo przygotowywaną rozsadą młodych roślinek. W takich sytuacjach znacznie bardziej pomocna będzie domowa pułapka na ziemiórki. W tym celu weź żółty kubek lub miseczkę i w 2/3 wypełnij ją wodą. Żółty kolor przyciąga ziemiórki. Dodaj do wody łyżeczkę octu winnego lub jabłkowego i kilka kropli płynu do naczyń. Jeśli nie masz żółtego naczynia, zabarw wodę, dodając kurkumę. Ustaw pułapkę obok roślin zaatakowanych przez ziemiórki. Muchy będą do niej wpadać jedna po drugiej. Pamiętaj jednak, aby co 2-3 dni wymieniać pułapkę, gdyż ocet szybko wietrzeje i przestaje zwabiać muchy.
Jeszcze lepszym rozwiązaniem jest sposób numer 3, czyli żółte lepy na ziemiórki, które wsuwa się do ziemi w doniczkach. Kosztują niewiele, bo od kilku do kilkunastu złotych. Przyciągają muszki nie tylko żółtym kolorem, ale też są nasączone specjalnym feromonem. Klej zachowuje swoją skuteczność przez 4 tygodnie, więc lepów nie trzeba tak często wymieniać. Lepy powinny pozostać przy roślinach przez kilka tygodni, aby odławiać kolejne pokolenia much wylęgające się z ziemi. Kolejny sposób to wykorzystanie elektrofumigatora. To urządzenie, do którego podłączamy pojemnik z płynem owadobójczym i wkładamy do kontaktu. Normalnie służy on do zwalczania komarów, ale okazuje się, że zwalcza także ziemiórki. Urządzenie warto pozostawić w kontakcie na około 4 tygodnie, aby zwalczyć kolejne pokolenia muszek. Przedstawiłem Ci już 4 sposoby na zwalczanie muszek latających wokół kwiatów. Aby były one skuteczne, trzeba jednak zwalczać także larwy żerujące w ziemi. W tym celu możesz po prostu przesuszyć ziemię w doniczce przez okres kilku do kilkunastu dni. W suchym środowisku larwy ziemiórek powolniej zamierają. Ten sposób można jednak zastosować tylko wobec roślin, które znoszą suche warunki, takich jak na przykład moje drzewko szczęścia. Nie mógłbym tego sposobu zastosować do skrzydłokwiatu, który wymaga stale wilgotnej ziemi. Istnieje też pewne ryzyko, że gdy ponownie podlejesz rośliny, z czasem muszki znowu zaczną się pojawiać. Szósty, bardziej radykalny sposób to wymiana ziemi w doniczce. Roślinę wyjmij z donicy i opłucz jej korzenie, następnie zdezynfekuj korzenie w specjalnej miksturze. Aby ją przygotować, na każdy litr wody daj łyżkę mydła potasowego lub zwykłego szarego mydła oraz łyżkę denaturatu. Korzenie trzeba w tym moczyć przez kilka godzin. Potem posadź roślinę do świeżej ziemi. Ale tutaj pewna uwaga. Niektórzy twierdzą, że starą ziemię można wykorzystać ponownie, wystarczy zdezynfekować ją termicznie w piekarniku. Ten sposób rzeczywiście działa, bo w wysokiej temperaturze giną owady, ich larwy i jaja. Ale nigdy nie rób tego w domowym piekarniku. Po pierwsze to niehigieniczne, a po drugie może powstać nieprzyjemny zapach, którego trudno będzie się potem pozbyć. Jeśli wymiana ziemi jest dla Ciebie zbyt kłopotliwa, z pomocą przychodzi sposób numer 7. Jest to podlewanie roślin naparem z czosnku. Aby przygotować napar z czosnku przeciw ziemiórkom, rozgniatamy główkę czosnku i zalewamy dwiema szklankami wrzątku. Gdy napar ostygnie, przelewamy go do 1,5-litrowej butelki i dopełniamy wodą. Takim roztworem podlewamy rośliny doniczkowe.
Rośliny warto podlać kilkakrotnie w odstępach co 5 do 7 dni. Według mnie napar z czosnku ma jednak niewielką skuteczność, a czosnkowy zapach unoszący się w domu nie należy do przyjemnych. Dlatego warto sięgnąć po wygodniejsze, gotowe preparaty dostępne w sklepach ogrodniczych. Sposób numer 8 to naturalny i bezpieczny w użyciu preparat NeemAzal T/S przeznaczony do zwalczania ziemiórek i wielu innych szkodników roślin w domach, ogrodach, szklarniach i tunelach foliowych. Naturalnym składnikiem preparatu są limonoidy, to fitosterole pochodzące z owoców cytrusowych. Tu mam 3 ml buteleczkę preparatu, którą muszę rozpuścić w konewce z 2 litrami wody i dobrze to wymieszać. Przygotowanym roztworem podlewam rośliny zaatakowane przez ziemiórki. I wreszcie ostatni, dziewiąty sposób, prosty, ale bardzo skuteczny. Jest to podlanie roślin preparatem ZIEMIÓRKA STOPER. Jest to naturalny preparat biologiczny. W opakowaniu znajduje się saszetka z dobroczynnymi nicieniami, które atakują larwy ziemiórek. Wsyp zawartość saszetki do 10 litrów wody o temperaturze 15 do 20 stopni. Ja mam akurat tej wielkości konewkę. Wymieszaj i odczekaj 5 minut, aż produkt nasiąknie. Po tych 5 minutach otrzymany roztwór można przelać do mniejszej konewki i podlać rośliny w domu, szklarni czy tunelu foliowym. To prawdziwy majstersztyk, bo larwy ziemiórek zaatakowane przez nicienie giną w kilka godzin. W ten sposób pozbywasz się problemu larw w ziemi w zasadzie w jeden dzień. Warto jednak utrzymywać glebę jeszcze stale wilgotną przez około 2 tygodnie, aby nicienie mogły zwalczać kolejne larwy wylęgające się z jaj. Jeśli to podlewanie połączysz z umieszczeniem lepów, które odłowią latające muchy, pozbędziesz się zarówno larw, jak i muszek. W krótkim czasie problem będzie całkowicie wyeliminowany. Preparat NeemAzal, Larwa Stoper oraz lepy na ziemiórki możesz zamówić w sklepie naszego poradnika. A jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę i subskrybuj mój kanał. Do zobaczenia w kolejnym wideo.